Maski trzeba było używać wchodząc na przykład do sklepu. To już było y, obowiązkowe, więc jeśli wszedłeś do sklepu, to musiałeś maskę ubrać. Położone praktycznie wewnątrz tego miasta, bo jest otoczone y, naokoło, więc wyje- chcąc wyjechać z tego miasta, gdzieś przejechać do jakiegoś inny, innych, powiedzmy, przedmieść Detroit, no to trzeba przejechać przez Detroit. Hamtramck, no historia jest taka w dwóch słowach, że, że kiedyś to było miasteczko polskie, typowo polskie, w osiemdziesięciu pięciu co najmniej procentach, jeśli nie więcej, zamieszkiwane przez nas Polaków. I to w zasadzie było tak, no, w mniejszym czy większym stopniu do lat, powiedzmy, połowy lat dziewięćdziesiątych nawet można by było powiedzieć, dwudziestego wieku. No tutaj to było w pewnym momencie prawie, około, prawie pięćdziesiąt tysięcy ludzi i, i w większości to byli Polacy. Także oczywiście miasteczko wyglądało jak, jak polskie miasteczko. No, były polskie napisy, polskie sklepy, polskie, polskie kościoły, polskie apteki. Yy, praktycznie wiele, wiele instytucji było typowo polskich. Natomiast yy, no, zaczęło się, tak mówię, zmieniać to w dziewięćdziesiątych latach. No w tej chwili to jest zupełnie inny świat. Ja jak wychodzę na zewnątrz, bez, nie chodzi mi w ogóle o żadnego koronawirusa, tylko w ogóle ogólnie, no to po prostu jestem w szoku. Jestem, wiesz, jednocześnie w Jemenie, w Pakistanie, w Bangladeszu i w ogóle tego. To jest praktycznie odwrócił, od, tak jak nas było osiemdziesiąt pięć procent tam czy dziewięćdziesiąt procent w porywach Polaków. I jeśli chodzi o, o sytuację, w której jestem ja, to jest bardzo, bardzo związane z tym, co tutaj nasz gubernator y, całego stanu ogłasza, prawda, czyli y, prawa, które są stanowione przez, przez to, powiedzmy, naszych, naszych oficjeli, <clears throat> rzutują później po prostu na nasze zachowania. Ja mimo że staram się ograniczać wyjścia, ale by, byłem ze dwa co najmniej razy na spacerze, chodziłem po mieście w ogóle, bo na przykład poszedłem do sklepu kupić chleb czy coś takiego, czy jakieś takie produkty spożywcze i wyjeżdżamy samochodem też poza, poza okręg tutaj ten, także duże, duże sklepy były otwarte. No, no przede wszystkim, e, przede wszystkim zamknięcie zakładów, znaczy pyta, pyta się tam e, fryzjerzy czy coś. Do dzisiejszego dnia one są zamknięte. Nie wolno otwierać pod groźbą kar. Zdarzały się przypadki, że był ta, facet, który otworzył zakład fryzjerski i przyszli oficjele i zabrali mu licencję po prostu. Zamknęli mu ten zakład, jego aresztowano. Ja jed, z jedną się praktycznie no, zszedłem, bo szła w drugą stronę, więc już tam nie wydziwiałem, nie przechodziłem na drugą stronę.
W zasadzie na zewnątrz no nie, nie, nie mieliśmy tutaj jakichś takich nakazów noszenia maski, powiedzmy. Jakby, jak było się na zewnątrz, że się szło na przykład na spacer, czy tam się biegało, to nosili ludzie maski, ale to, była, to był prywatny wybór, to nie było coś odgórnie narzucone. Oficjalnie nie wolno nam było żadnych zgromadzeń. Były takie momenty, że w ogóle nam po prostu z nikim się nie wolno było spotkać, nawet z drugą osobą. Później mi się wydaje, że był taki okres, że można było się do trzech osób. Teraz mi się wydaje, już chyba jest jak gdyby do dziesięciu chyba jest pozwolone, że niby można, z tym, że zawsze u-, napominają, żeby trzymać dystans, że nie tak się, wiesz, obejmować, całować i w ogóle i, i dla dobra wszystkich jednak, żeby mieć maski i tak mówię, zdystansować się. Ten dystans, dystans też wszyscy powtarzają. Bary i, i restauracje są zamknięte. U nas jest w ogóle, nie, żadna restauracja nie jest otwarta, tym bardziej, że no restauracje, no to, to, to się spotykają większe ilości osób, nie, to nie jest tam jeden na jeden, czy tam dwie, trzy osoby. A to są bardzo popularne miejsca, bo Amerykanie jednak w większości nie lubią gotować, albo nie umią, albo to, to nie mówię o wszystkich, ale jest, jest, jest tutaj taka moda na chodzenie do restauracji, także jest to jedna, jedno z miejsc takiej dużej potrzeby. Także w tej chwili, na dzień dzisiejszy i bary, i, i, i restauracje, um, i puby, y, siłownie, te, powiedzmy fryzjerzy są zamknięci. Jedynie co się teraz odmraża ekonomię, to są, to są zakłady produkcyjne, prawda? I w większości jakaś produkcja, która jest newralgiczna, potrzebna, ale to też stopniowo jest zrobione. Nie jest zrobione tak, że wszyscy naraz wracamy i, i zabawa od nowa jest, tylko po prostu jest to wdrażane, wdrażane tak etapami.